Cześć, mam na imię Julia i witam Was na kanale Książkomaniaczka. Przychodzę dzisiaj do Was z podsumowaniem czytelniczym listopada. W tym miesiącu przeczytałam piętnaście książek. Wszystkie były bardzo dobre albo wręcz znakomite. Ten miesiąc był świetny pod względem jakości, tylko tak naprawdę jedna książka rozczarowała mnie na poziomie takim jak Trzy metry nad niebem Federico Mocchi jeszcze gdzieś tam w sierpniu czy we wrześniu. Ale o tym później. Jeśli chodzi o gatunki, to przeczytałam cztery książki fantasy, jeden kryminał, jedną książkę z literatury pięknej, jedno sci-fi, dwa klasyki, dwa thrillery, jedną książkę dziecięcą, jeden poradnik, jedną biografię i jedno romantazy. Za miesiąc zaczęłam od Petera A. Flannery'ego i jego książki Decimus Fate i Rzeźnik z Guile, drugi, drugiego tomu Decimusa Fate'a, w którym tym razem Decimus i opiekun muszą, muszą zmierzyć się z tajemniczą zagadką śmierci dwóch mężczyzn. I wchodzą takie pogłoski, że właśnie zamordował ich ten rzeźnik z Guile. Dodatkowo samemu Decimusowi też zaczyna grozić pewne niebezpieczeństwo, no i nasi bohaterowie jak zwykle się wplątują w niezłą kabałę. Dużo bardziej podobał mi się ten tom od tomu pierwszego. Czułam te emocje, te napięcie, bardziej się gdzieś tam związałam z tymi bohaterami i faktycznie poczułam, że jest to seria dla mnie i nawet miałam tak, taki trochę niedosyt, że to jest już tom kończący, że przynajmniej póki co autor nie napisał trzeciego tomu, a szkoda, bo ja naprawdę widzę ten potencjał na jakby kolejną część tej historii po tej części. Julia Blackburn, Billie Holiday, biografia, no jak sama nazwa wskazuje, biografia piosenkarki Billie Holiday, która nie wiem, czy jest do końca biografią, bo mm, o ile mamy tutaj przedstawione w, w pewien sposób życie Billie, tak jest ono zrobione w dosyć dziwny sposób. O Billie opowiadają ludzie, którzy ją znali, którzy gdzieś tam mieli z nią do czynienia, współpracowali z nią, czy natknęli się po prostu na nią i na jej występy na jakimś etapie swojego życia.
E, I wszystko fajnie, ale momentami ja więcej poznawałam życiorysów tych ludzi, którzy o Billie opowiadają, niż samej Billie. E, więc no trochę to było takie średnie. E, no a poza tym książka jest przerażająca, jeśli chodzi o, o to, jak no wyglądała, wyglądało uzależnienie właśnie od narkotyków, wszelkiego typu dragów, jak no to też analizuję taką sytuację, jak postępowano z osobami czarnoskórymi w latach gdzieś tam, w których Billie koncertowała, czy nie wiem, gdzieś te pięćdziesiąte, sześćdziesiąte. No, nie jest to zła biografia, ale czy jakaś taka dobra też nie, bo tak jak mówię, ta postać Billie mnie się po prostu momentami rozmyła i sprowadziłam tylko do tego, że no, wyszła z domu i się uniezależniła od rodziny właśnie śpiewając i dwa, że popadła w straszną ilość narkotyków i, i, i dragów i to jest wszystko. Chciałabym jednak wiedzieć po prostu coś więcej. Opowieści fantastyczne Fiodora Dostojewskiego, zbiór ośmiu opowiadań, które bardzo mnie poruszyły. Najbardziej chyba opowiadania pod tytułem Stuletnia i Chłopczyk na gwiazdce u Pana Jezusa, ale tak naprawdę każde z nich przeżywałam w pewien sposób jak, jak jakiś taki sen, który jest bardzo poruszający. Te opowiadania są bardzo oniryczne, a jednocześnie no, można się nad nimi zastanowić, nad dobrem, złem, nad obojętnością ludzi, nad w ogóle naturą ludzką, nad, yy, nad pewnymi wadami społeczeństwa, bo autor to wszystko to przedstawił, yy, pokazując powiedzmy czasami starszych ludzi w tych yy, opowiadaniach, którzy jednak są nosicielami tych takich tradycyjnych przekonań, zasad i tak dalej. I no, naprawdę ta książka gdzieś ze mną została w porównaniu do innych, do innych pozycji tego, tego autora. Tylko ona została Riley'ego Sagera, mój absolutny ulubieniec tego miesiąca. Historia Lenory Hope, dziewczyny, która kiedy tam miała chyba piętnaście czy siedemnaście lat, to oskarżono ją o zamordowanie swojej siostry i rodziców, bo właśnie w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku podczas jej imprezy urodzinowej właśnie doszło do tej e, tragedii i e, pi-, prawie pięćdziesiąt lat później, kiedy Lenora ma siedemdziesiąt jeden lat, e, w, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku przyjeżdża do niej nowa opiekunka e, Kit McDeere.
I no właśnie Lenora jest po jakimś tam polio, udarze, czy tam czymś, jest kompletnie bezwładna, nie może się za bardzo poruszać. No i Kit ma się nią zaopiekować. Kit też ma ciężką przeszłość, to jest dla niej trochę kara za to, że nie dopilnowała własnej matki, która popełniła samobójstwo, bo też była ciężko chora. I pewnego dnia Lenora, pisząc na maszynie, mówi jej, że chce jej opowiedzieć całą tę historię, co się tak naprawdę wydarzyło. I Kit zaczyna odkrywać no, kompletnie zaskakującą jakby historię. To było tak dobre, to było tak mocne, ja się nie mogłam od tego oderwać i no pod koniec to ja zbierałam całkowicie szczękę z podłogi, nie mogłam, w ogóle nie przewidziałam tych wszystkich zwrotów akcji, które tam były. Co więcej, kiedy ja się dowiedziałam, że to jest historia oparta na faktach o kobiecie, który, która naprawdę to przeżyła i zmarła jakiś tam czas, kilka lat temu, to, to po prostu no, opadła mi szczęka, jak niesamowite to jest i niewyobrażalne, bo wydawało mi się, że czegoś takiego nie można przeżyć w rzeczywistym życiu, a to można, bo to jest na faktach i to naprawdę, tak jak mówię, było niesamowite, zrobiło na mnie ogromne wrażenie i y, mam wrażenie, że to jest najlepsza książka y, tego autora i raczej o niej w ogóle y, nie zapomnę, bo tak jak mówię, no z każdą przesłuchaną stroną ja otwierałam oczy coraz szerzej i szerzej, co tam się jeszcze wydarzy. Ja się po prostu bałam, miałam ciarki ze strachu. Moonline Sandry Ewertowskiej, historia Cyris, która mieszka w wiosce Souldanów i musi zostać wydana za mąż za, w takim specjalnym rytuale za nieumarłego, żeby no, urodzić mu dzieci i dalej kontynuować tą populację, ale ona oczywiście tego nie chce, wie, że przy wodospadzie ich bogini Limei, przy pełni księżyca można przejść do innego świata i od tego losu uciec. No i desperacko próbuje to zrobić, ale jej się do czasu tej ceremonii nie udaje. No a potem jak poznaje tego swojego nieumarłego, to też dzieją się różne rzeczy. Trochę nie rozumiem tam wątku z sci-fi, który był dziwny, ale z drugiej strony mam wrażenie, że konieczny, żeby ta fabuła jakoś się sensownie i logicznie potoczyła.
Nie było to złe, bawiłam się przy tym dobrze, bardzo lubię relację Ciris i tego, tego jej, powiedzmy, męża, ale czy to było jakieś coś, co mog- mogłabym zapamiętać na długo i e, gdzieś wracać do tego myślami? No raczej nie. To była dobra rozrywka, ale jak dla mnie nic poza tym, poza taką może emanacją kobiecości, takiego, że kobiety mają moc, taki girl power naprawdę, który z tej książki biło bardzo, ale to bardzo mocno. Wirion Adept Andrzeja Ziemiańskiego. W końcu ruszyłam z serią Imperium Achai, przeczytałam y, tom trzeci i muszę powiedzieć, że w końcu się zaprzyjaźniłam z Wirionem. Y, od tego tomu, mimo że miałam rok przerwy, naprawdę czuję y, dużą sympatię y, do tych bohaterów. Y, dużo bardziej się właśnie też do nich przywiązałam, związałam się z nimi, dużo więcej czuję takich, takiego napięcia, emocji podczas czytania, czego dotychczas mi brakowało i naprawdę mam ochotę przeczytać czwarty tom tego cyklu, a potem kolejne, bo jeszcze o Wirionie są kolejne dwa cykle, Szermierz Natchniony i Legenda Miecza. Także jak na to, że myślałam, że, że dokończę tę serię i do Wiriona nie wrócę, zmieniam zdanie. Naprawdę ta książka mi się podobała. Uwielbiam to poczucie humoru, które mają niektórzy bohaterowie i czekam, co wydarzy się dalej. Szept Weroniki Mati, kolejna książka tej autorki, kolejna, która mnie absolutnie nie zawiodła. Mamy tu tym razem zaginięcie, a w zasadzie, no tak, zaginięcie, utopienie się nastolatki w jeziorze Kai Dolnej. I inspektor Dominika Sajna wraca po trzech latach do pracy, po, po urlopie macierzyńskim i właśnie chce rozwiązać zagadkę te, tego zniknięcia Kai. Podejrzanym jest Piotr Janik, młody chłopak, którego rodzina też chyba do końca ma swoje za uszami, bo tam w siedemdziesiątym trzecim roku, czyli no nie wiem, jakieś czterdzieści lat wcześniej, czy ileś, zaginęła w tajemniczy sposób ciotka Piotra Ania, która była tam statystką przy realizacji filmu chyba Gniazdo, granego na, czy tam film kręconego na Pomorzu, o tak. I wokół tego się kręci, i wokół jeziora się kręci cała historia. Może rozwiązanie nie było tak szokujące i tak mocne jak w Żarze, ale też mi się bardzo podobało to, jak dochodzimy do tego, jak okrężną drogą autorka nas prowadzi i jak przy okazji poznajemy sekrety wszystkich innych mm, bohaterów.
To rozwiązanie było, na sam koniec stało się oczywiste, ale wcześniej takie absolutnie nie było, więc no to na pewno nie jest ostatnia książka tej autorki, którą będę czytać. Zagadka Dickensa Matthew Perla mm, opowiada o no właśnie, śmierci Charlesa Dickensa w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku i całą historię rozpoczyna tajemnicze zabójstwo młodego pomocnika wydawcy właśnie Charlesa Dickensa, który no, teoretycznie miał, miał mieć przy sobie przesyłkę z fragmentami ostatniej powieści autora, ale tej przesyłki nie ma. I trochę poprzez to mm, zabójstwo Daniela, trochę mm, poprzez podróż do Indii, do Stanów Zjednoczonych, do handlarzy opium, do powrotu do ostatniej mm, trasy promocyjnej Dickensa, próbujemy rozwiązać zagadkę nie tyle śmierci samego autora, co jak może się skończyć ostatnia powieść Dickensa, czyli Tajemnica Edwina Drooda. Od połowy bawiłam się super, bo ta pierwsza połowa była trochę mało wciągająca, ale druga to jest naprawdę świetna książka, sensacyjna, z mnóstwem emocji, z mnóstwem zwrotów akcji. No i ta końcóweczka, te ostatnie strony sprawiły też, że ciarki mi przyszły po skórze i no naprawdę mocno się mm, przestraszyłam i to jest chyba jedna też z lepszych książek tego autora, jaką miałam okazję czytać. Świat ogromnych Andrzeja Maleszki, siódmy tom Magicznego Drzewa, kolejne przygody Kukiego, Gabiego, Ga, Kuki, Kukiego, Gabi i y, Budynia. Y, tym razem y, razem z Ali, zaginionym kiedyś synem nauczycielki, który gdzieś zaginął w wieku lat pięciu, i Idalią, czyli no, taką ich małą przyjaciółką mającą siedem lat, trafiają do świata ogromnych, w który w przeciwieństwie po ułożeniu puzli właśnie trafiają do tego świata, który jest kontrolowany przez olbrzymów, no i muszą tam przeżyć. I oczywiście razem z Alikiem i z Idalią wrócić do świata ludzi, układając jakby puzzle, które by przeniosły ich do naszego świata. Świetna rozrywka, dla mnie świetny odmóżdżacz. Tu absolutnie nie można się nudzić, czyta się to ekspresowo szybko, bo raz, że książka jest no, formatu mniejszym od zeszytu A pięć, to jeszcze praktycznie co chwilę ma na dwóch stronach kolorowe ilustracje autora, więc Tak jak mówię, czytało mi się to błyskawicznie, ja to pochłonęłam w zatrważająco szybkim tempie i dla mnie to był świetny odmóżdżacz. Myślę, że dla dzieci to będzie doskonała rozrywka i przyznaję, że jak na to, że czytałam tę serię w podstawówce, to mam ochotę do niej wrócić i po prostu dobrze się, się bawić, nie licząc na jakby nic poza tym. Unsouled Neila Shustermana, trzeci tom serii Podzieleni. Dużo mniejsze wrażenie już na mnie robi ta seria niż po pierwszych dwóch tomach, choć nadal jest to świetna lektura, z tym, że tutaj tom oczywiście zaczyna się od momentu, w którym kończy się tom drugi i ten, ta część jest, była dla mnie bardzo przewidywalna. Nie miałam tutaj żadnych zaskoczeń, jakichś takich zwrotów akcji, które by mnie jakoś tam pobudziły. Wiedziałam, do czego zmierzamy, czułam, jak ta książka się skończy od początku, ale czy mnie to zawiodło? Nie. Po prostu y, kiedy już się zaznajomiłam z bohaterami i z tym, w jaką stronę ta fabuła prawdopodobnie dąży, to po prostu nic tu nie jest dla mnie zaskoczeniem, ale to nie jest też absolutnie tak, że y, mnie ta książka gdzieś tam znudziła czy wynudziła. Absolutnie nie. Nadal jest to lektura warta przeczytania, ale po prostu jak już po dwóch tomach wiecie, o czym ta historia jest, to mam wrażenie, że jesteśmy w stanie się domyślić, co wydarzy się w tomie trzecim. Nie wiem, jak będzie czwartym, bo ten jest jeszcze dla mnie absolutną zagadką i mam nadzieję, że mnie jeszcze zaskoczy. Cieniutka książka Dubravki Ugresić, Stefcia Ćwiek w szponach życia. To jest to moje absolutne <laughs> rozczarowanie tego miesiąca. Stefcia jest postacią bardzo taką, może nie infantylną, ale momentami żałosną. Ona próbuje zmienić swoje życie, próbuje się wyrwać z domu, w którym mieszka razem ze starą ciotką i próbuje znaleźć sobie mężczyznę, bo zazdrości wszystkim koleżankom, które tego faceta mają. I tam słucha rad różnych właśnie swoich koleżanek, Anuszki, Marianny, emancypowanej Eli, ale słucha ich bez kompletnie takiego namysłu, czy mnie to naprawdę posłuży. I no niektóre te sceny tutaj z tymi trzema facetami są momentami dla mnie obleśne, takie, no, że ciężko się tą książkę czyta. Dodatkowo ona jest, to jest patchwork story, więc to jest hi- historia przeplatana różnymi e, radami gdzieś tam z poradników, jakichś czasopism kobiecych.
kulinarnych i tak dalej. No dziwnie się to czytało, bo te anegdotki nie miały nic wspólnego z fabułą. To ma być książka mocno ironiczna, taka trochę pastiszowa, yy, która gdzieś miałaby wykpiewać trochę te stereotypy dotyczące literatury kobiecej i harlekinów. Miała taka być, dla mnie miała strasznie dużo czarnego humoru i no po prostu dla mnie śmieszna absolutnie nie była i no, z, mimo że czytałam ją naprawdę króciutko, to samym tym czytaniem jej się po prostu zmęczyłam. Oleandrowy y, miecz y, Taszy Suri, drugi tom Płonących Królestw. Dużo bardziej podobał mi się niż y, Jaśminowy Tron, dużo więcej zwrotów akcji, y, dużo więcej napięcia, spisków politycznych, jakichś intryg, y, dużo też więcej czasami poświęcenia ze strony y, poszczególnych bohaterów, co naprawdę momentami łamało mi serduszko i to zakończenie no trochę mnie złamało. Mam straszną ochotę po tym tomie od razu przeczytać tom trzeci, który kupiłam na targach, a przed przeczytaniem tego tomu absolutnie takich refleksji nie miałam, bo wydawało mi się, że ta seria nie jest dla mnie i jest lekko nudnawa. Myliłam się znowu, więc super i nie mogę się doczekać, kiedy przeczytam tom trzeci i niestety zakończę już przygodę z tą serią. Mali mężczyźni Louisy May Alcott, trzeci tom Małych Kobietek, tym razem opowiadający historię Jo i jej męża, którzy założyli powiedzmy taki, taką szkółkę dla sierot i wychowują właśnie tam chłopców i dwie dziewczynki. I to tak naprawdę poprzez przygody tych chłopców i tego, jak oni się uczą, autorka pokazuje nam metody wychowawcze, jak wychować młodzież na taką dobrą, pracowitą, uczciwą. I to wszystko jest takie sielskie, bajkowe, a momentami jednocześnie no, takie urocze, wzruszające, poruszające. I naprawdę ten tom bardziej mi się podobał niż Małe Kobietki i Dobre Żony. W ogóle myślę, że ta seria zakończy się na przygodach Jo, bo ostatni tom to też jest, są chłopcy Jo, także myślę, że teraz będziemy mieć taką dylogię o, o Jo i o właśnie o tych jej chłopcach, których ona w tej szkole wychowuje. Natomiast no, historia Dana i jego przyjaciela bardzo mi się spodobała, więc myślę, że absolutnie nie będę tym ostatnim tomem zawiedziona.
Summoner, początek Tarana Matharu, pierwszy tom serii Zaklinacz, o Fletcherze, który no, popełnia niewybaczalny błąd i musi uciekać z wioski o nazwie Skóry, gdzie wychowuje się jako sierota pod okiem miejscowego kowala. I no cóż, na cmentarzu przyzywa demona, okazuje się, że ma magiczne moce i ucieka, trafia do Akademii Wokanu, w której uczą się właśnie tacy zaklinacze, a dodatkowo w królestwie trwa wojna orków z elfami, ludźmi i krasnoludami. No i on ma tylko rok, żeby się właśnie wyszkolić na tego e, zaklinacza. Świetna, to był mój reread. E, przypomniałam sobie, co się w tej historii działo, ale wciągnęłam się tak samo jak przy e, pierwszym czytaniu. Bawiłam się świetnie, to napięcie, te emocje między bohaterami, to jak te relacje są wykreowane. Po prostu autor cudownie to zrobił i mimo, że ta książka ma już chyba osiem, osiem lat po prostu minęło od jej wydania, to moim zdaniem absolutnie się nie zastarzała i nadal jest to świetna taka młodzieżowa fantastyka. I ostatnia książka tego miesiąca to Jak uzdrowić siebie Brianny Wiest. Poradnik o tym, jak właśnie rozpocząć taką drogę do zmiany swojego wewnętrznego ja, jak y, też patrzeć na siebie, y, na nasze relacje, jak być no, uważnym na tej drodze zmiany, czy patrzeć, czy niektórzy ludzie faktycznie są dla nas dobrzy, czy nie, jak zachowuje się nasze ciało, w, y, kiedy spotyka poszczególne osoby, żebyśmy właśnie słuchali swojego ciała, y, bo czasami y, to, na co nie zwracamy uwagi, to jest właśnie ten kierunek, który powinniśmy gdzieś objąć, jakieś trudne decyzje, które powinniśmy podjąć, że na przykład to, co nam nie przychodzi łatwo, to albo po prostu musimy pocierpieć, żeby udało się to osiągnąć, albo to znaczy, że dane działania nie są nam na przykład przeznaczone. I mnóstwo takich ciekawych refleksji, które naprawdę wzięłam do siebie i e, oczywiście część z nich już zastosowałam w swoim życiu, ale myślę, że część jeszcze na pewno e, zastosuję. I w końcu to jest książka, która nie była dla mnie, przynajmniej tej autorki, stratą czasu, więc bardzo się cieszę. I tym pozytywnym akcentem kończę te, to podsumowanie listopada. Dajcie koniecznie znać, co Wam się udało przeczytać w tym miesiącu, a ja już się z Wami żegnam. Cześć!